Więc tak, kochani, dzisiejsze spotkanie dotyczy zmiany optymalnej i yy, liczymy na to, łącznie ze mną, że te ćwiczenia, które Wam pokażę, te praktyki, które Wam zaprezentuję, że szybko przekształcą sabotujące programy, jakie nosimy w sobie gdzieś na wierzchu, gdzieś z tyłu głowy, gdzieś ukryte, gdzieś jawne, że zostaną one przekształcone na takie, które pomogą, pomogą żyć lepiej, mieć lepsze efekty w życiu zawodowym, w kontaktach z ludźmi, zrealizować cele, marzenia, plany. Dzięki tym kluczom, które zmeltuję teraz, wielu ludziom się to już udało. Polega to na tym, że klucze działają, tylko trzeba je stosować bardzo ładnie, kochani. Także od razu na początku zaznaczam. Te procedury, które Wam zaprezentuję teraz, trzeba stosować bardzo dokładnie, również podstawę, bazę, na której robimy wszelkie procesy transformacji, czyli stan centrum, trzeba zrobić bardzo dokładnie wszystkie cztery fazy. Mam nadzieję, że jesteście zapoznani ze stanem centrum i wiecie, jakie to są cztery fazy. Nasze spotkanie będzie składało się z takich dwóch zasadniczych części, czyli najpierw omówimy sobie to zadanie, które wysłałam Wam w mailu, um, czyli należało um, opisać, um, odkryć przed samym sobą, jakie są programy sabotujące w takich trzech głównych kategoriach i mieć pomysł, mieć pomysł, co pragnę w zamian. A chodzi o to, że to Wy macie mieć pomysł, co pragniecie w zamian, a będziemy jeszcze na tym pomyśle robić różne korekty, żeby to stało się bardziej, bardziej optymalne. Bo zasada jest taka, jeżeli opisujemy to, jeżeli umieszczamy nasze sformułowania bardzo ogólne, to wtedy bardzo, bardzo ogólnie się dla nas. Natomiast nasza podświadomość, która operuje tymi programami i daje nam takie czy inne rezultaty, nasza podświadomość potrzebuje bardzo dokładnie, specyficznie. A w zasadzie to jest, tak naprawdę to jest jedna zasada, że gdy pragniemy coś zmienić w interakcji naszej z ludźmi, to najpierw i w rezultatach tej interakcji, czyli w tym, jak się okoliczności układają, to najpierw musimy zmienić naszą reakcję na tą powtarzającą się sytuację. Wielu specjalistów to przebadało, miliony ludzi praktykujących um, transformacje i tak dalej. Po prostu nie ma innej drogi. Sorry, <laughs> tylko ta jedna. Trzeba zmienić swoją reakcję.
Czym bardzo pomaga stan centrum. Stan centrum jest praktyką, w której trzeba stosować oddech, który cię wycisza, reguluje i przywraca do takiej ekspresji, która jest ekspresją mądrości, zrównoważenia, spokoju, konstruktywnej i tym podobne. I wtedy bardzo chętnie słuchają. Dzieci też. Mamy tysiące przykładów, jak to działa. W kontakcie z dzieckiem, gdy robimy prezentację, gdy potrzebujemy rozmówić się z pracownikami, z własnym mężem, z szefem, z kimkolwiek. Stan centrum. Przywraca nam miejsce, w którym mamy swoje własne poczucie wartości, mamy swoje y, odczucie, kim jesteśmy naprawdę i nasza ekspresja, czyli informacja, którą emitujemy na zewnątrz o sobie, kim jesteśmy, jest tak spokojna, autorytatywna, charyzmatyczna, tak to nazywam. Ten rodzaj mocy. <laughs> Okay. I to nam się przydaje w interakcji z ludźmi, w komunikacji z ludźmi, z otoczeniem, ale nam się to fantastycznie również przydaje, ten stan centrum, gdy potrzebujemy dokonać transformacji, bo dopiero z poziomu tej mocy, takiej ekspresji w stanie centrum dokonuje się skutecznie transformacja programów sabotujących na matryce optymalne. Dopiero wtedy.